Bronowice, a dokładniej Majdan Tatarski, to dzielnica, która jest taka sama jak wiele dzielnic w Polsce, zwykła, wielka płyta, typowe osiedle z czasów PRL-u. Natomiast ta dzielnica, mimo że architektonicznie nie wygląda, jest stosunkowo stara i skrywa ona bardzo mroczną tajemnicę, o której opowiem w dzisiejszym filmie. Także zapraszam do oglądania. Majdan Tatarski charakteryzował się tym, że była to sieć gęstych, równoległych do siebie małych uliczek, często niebrukowanych, w których dominowała zabudowa jednorodzinna, dosyć skromna, murowana, aczkolwiek bardzo często były to budynki drewniane. Tych reliktów dawnych Bronowic, dawnego Majdanu Tatarskiego jest niewiele. Tu akurat mamy jeden z budynków już niestety opuszczony, a za mną typowa uliczka właśnie, jaka jeszcze przed wojną musiała tutaj tętnić życiem. Z takich ciekawych reliktów jeszcze mamy tutaj studzienkę kanalizacyjną. Podejrzewam, że jest to studzienka jeszcze przedwojenna, być może oryginalna, bo nie kojarzę tu w Lublinie, żeby były gdzieś tam często spotykane tego typu pokrywy studzienek. Podobnie jak w przypadku, który prezentowałem wcześniej w części wschodniej Majdanu Tatarskiego, tutaj układ urbanistyczny również uległ zmianie. Część z tych uliczek zostało zlikwidowanych, natomiast część posłużyło do budowy takich oto traktów komunikacyjnych, jakie widzicie za mną. Natomiast jeżeli chodzi o zabudowę, no to jak widać za moimi plecami mamy dwa światy. Mamy wielką płytę w postaci wysokich budynków typowych właśnie z PRL-u i mamy też budynek, który pamięta te czasy, w oddali tam gdzieś schowany w gęstwinach starych, dużych drzew. Więc ta dzielnica, można powiedzieć, praktycznie całkowicie zniknęła, została wymazana z mapy miasta. Zachowało się kilka ulic z dawnymi, oryginalnymi nazwami. No i też już ta pamięć mocno uległa zatarciu, ponieważ o getcie na Majdanie Tatarskim wydaje mi się, że niewiele lublinian pamięta, dlatego też pomyślałem, że nagram taki film, który przypomni te tragiczne losy nie tylko Wieniawy, nie tylko Podzamcza, nie tylko dzielnicy Czwartych czy Kalinowszczyzny, ale też pokażę dzielnicę Bronowice, która na co dzień jest zwykłą taką wielkomiejską, spokojną sypialnią.
Czasem historia nie znajduje się w archiwach. Czasem czeka pod warstwą ziemi i przypomina o sobie zupełnie przypadkiem. Jest 19 kwietnia 1988 roku. Na pierwszej stronie Kuriera Lubelskiego pojawia się artykuł, który tak opisuje szokujące odkrycie. Jerzy Mulawa, operator koparki, jak zwykle zagłębiał łyżkę w grunt. Odgarniał ziemię wokół kapliczki, która będzie przeniesiona dalej, by nie wadzić kolejnemu blokowi spółdzielni Kolejarz, stawianemu przy ulicy Pogodnej. Nagle, razem z gliniastą, wilgotną ziemią, operator wydobył ludzkie kości.
Majster Stanisław Gajko pobiegł do kierownika budowy Stanisława Ludiana. Ten zaś wezwał milicję obywatelską z Wydziału Dochodzeniowego. Przyjechał inspektor Jerzy Dudkowski. Było popołudnie, 15 kwietnia. Pięć po pięci zaczęto sprawdzać wykop, który wyglądał na zbiorową mogiłę z okresu II wojny światowej. Funkcjonariuszowi pomagali dwaj pracownicy LPB, Leszek Porębski i Augustyn Tomaszek. Wydobyto z podziemi kilkanaście ludzkich czaszek, niektóre przestrzelone, z wyraźnymi śladami palenia. Koparka odkryła inne ludzkie szczątki, zbutwiałe resztki skórzanych wyrobów, trochę złotej biżuterii z drogocennymi, jak się wydaje, kamieniami, a także 6 monet pięciorublowych, tak zwanych świnek. Czas i wilgoć nie zniszczyły złotych zębów tkwiących na dobrze zachowanych szczękach ofiar zbiorowej śmierci. Gdy na placu z pietyzmem oglądano smutne znalezisko, po osiedlu gruchnęła wieść. Odkopano złoto, worki złota. Pracownicy budownictwa powiedzieli później. Ludzie zbiegli się błyskawicznie, wielu chciało kopać. W wolną sobotę ten i ów wchodził na teren budowy. Matki asekurowały swoje pociechy, by i te znalazły jak najwięcej. Jednak nie wszyscy się tak zachowywali. Wczoraj odkryto jeszcze więcej szczątków. Łyżka koparki zagłębiana w ziemię również koło kapliczki wygarniała kości, buty, monety, kieszonkowy zegarek z grawerunkiem częściowo zatartym, trudnym do rozczytania gołym okiem. W resztkach zbutwiałej torby był rozlatujący się plik dokumentów. Można z nich wywnioskować, że w mogile zakopano Żydów. Na karteluszkach widać część gwiazdy Dawida i pieczęć z niemieckim orłem. Na terenie dzisiejszej budowy Pogodna 32 było w czasie wojny przejściowe getto na drodze do Majdanka. 72-letni Wacław Grochowski mieszkał niegdyś w miejscu, gdzie dziś stoi budynek oznaczony numerem 30. Wraz z całą dzielnicą został ewakuowany, ale pamięta lata okupacji. Mieszkała tu także rodzina Jerzego Szczygielskiego. Oto co obaj powiedzieli. Obóz był ogrodzony drutem kolczastym. Ciągnął się od ulicy Gromadzkiej przez Majdan Tatarski do ulicy Rolnej. Od posesji Małajów do Nadulskich. Sąsiadował z lotniskiem lubelskiej wytwórni samolotów. Nikt nie widział, co działo się za drutami, bo przecież Niemcy nikogo w pobliże nie dopuszczali. Ale grozę budziły odgłosy kanonad. Należy wątpić, czy kiedykolwiek zostanie wyjaśniona tajemnica zbiorowego grobu, czy się odnajdą rodziny pomordowanych. Chociaż kto wie, złota bransoletka przy zegarku i broszka wysadzana brylantami są oryginalne.
Na razie majątek zabezpieczono. Pracownicy PUK przewieźli kości do Zakładu Medycyny Sądowej Akademii Medycznej. Prokurator rejonowy dla miasta Lublina nadzoruje postępowanie. Lublin zaś w rocznicę zagłady warszawskiego getta zobaczył przypadkiem próbkę tamtej gehenny.
Pozostałości dzielnicy Majdan Tatarski, tej przedwojennej, oryginalnej, jest niewiele. Oprócz kilku ulic, które biegną równolegle, które wyznaczają te główne ciągi przedwojennej jeszcze dzielnicy, zostały takie ostańce w postaci pojedynczych domów, najczęściej parterowe lub też piętrowe, zbudowane z takiej mocno wypalanej cegły, no pewnie z jakiejś lubelskiej cegielni. No i czasami się zdarzają takie miejsca jak to, gdzie mamy pełno gruzu, pełno kamieni, takich właśnie typowo rozkruszonych cegieł, pozostałości właśnie po dawnych budynkach, które zostały wyburzone. Niewykluczone, że znajdują się tu jakieś niewielkie podpiwniczenia. No i często na takich miejscach są drzewa, takie oto ostańce. Jest to prawdopodobnie jakiś jesion, więc nie jest to drzewo, które rośnie względnie szybko, a zatem możemy przypuszczać, że może to drzewo rosło gdzieś przy jakimś domu, jako to po prostu taka roślinność przydomowa. To też można na zdjęciach lotniczych z lat 40. jeszcze sobie sprawdzić. Natomiast właśnie ciekawostką jest to, że tu na tym terenie, co widać, nie ma roślin typu jakichś takich drzew samosiejek. Nie jest to teren mocno zalesiony, zadrzewiony. Być może z tego względu, że jest tutaj bardzo dużo gruzu i ta roślinność się nie może tutaj utrzymać. Także ciekawe, co kryje się tutaj jeszcze pod spodem, pod tym placem. Jeśli filmik się podobał, to tradycyjnie proszę o łapkę w górę. Nowych widzów witam na kanale, zachęcam do obejrzenia pozostałych filmów i ewentualnie zasubskrybowania kanału. Pozdrawiam Was z Bronowic, miłego dnia, cześć.